Koniec mleka. Cześć, dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym vlogasku. Ja dzisiaj mam mnóstwo energii, jak widać. Jakiś taki walnięty. Córa w tle mi wrzosy obrywa. I nie mogę jej powstrzymać. Idziemy zobaczyć, co robi.
Jedzonko.
Dla kogo?
Dani i Dani.
Dla nich i dla nich. I musisz akurat wrzosy obrywać.
Ale to już koniec.
To już koniec i nie będziesz robiła tego więcej. Jezus, to aż tyle kosztowało? O Boże. Zakryjmy to, żebym tego nie widział. Wjedźmy do hotelu. O Jezus! Tata, to ty wczoraj zrobiłaś to w nocy chyba, bo tata tego nie widział. Jak sobie... Oni jeszcze śpią. Nie mogę tak głośno gadać, nie?
Śpią w hotelu, tata, uważaj. Oni każdy ma łóżko.
Jeszcze śpią. I królik też wczorajszy. No fajnie, fajnie.
Właśnie zabawek, może więcej zrobię.
Zrobisz ich więcej łóżek?
Nie zabawek.
Zabawek. Moja kochana żonka leży jeszcze na kanapie.
Tak. Oglądam sobie o, o, o domach. Co się stało, Richard Shutdown?
Dobrze, ja się zabieram za szakaszułkę. <laughs> Szakszułkę zrobię. O, miałem to zrobić mm, wczoraj, ale słuchajcie, jakoś nie miałem ani y, puszek z pomidorami, ani weny na to, żeby to robić. E, I dzisiaj lecimy do Flory. Słuchajcie, jak nie znacie Flory, ogromny sklep florystyczny z fajnymi dekoracjami, ale ceny są z kosmosu. Więc dlaczego nie, żeby się tam dzisiaj nie wybrać? Nie, wybieram się tam dzisiaj, dlatego że ostatnio byliśmy i nie było sezonu dyniowego, więc sprawdziłem ich Instagrama, pokazuję wam już. Fotę sobie jakąś strzelę w tych dyniach. Przybiorę się jakoś fajnie, żeby zrobić dynkowe zdjęcie na Instagrama. Później wybieramy się do babci, żeby ją odwiedzić na jakąś her- herbatkę, nie?
Tak, tak, jedziemy na herbatkę, no i zobaczymy, jak tam pociąłeś krzaki. Wszyscy ocenimy.
Zobaczymy, jak tam pociąłem krzaki, skrytykują mnie, bo wiecie, ja jestem taki ogrodnik, że jak coś mi się nie podoba, to bardzo cisnę właścicieli, żeby to wyciąć, bo to wygląda źle. Ale niektórzy mają takie po prostu przyzwyczajenia. Jeszcze robię fajny pokój teraz dla nastolatko studenta. Nie wiem, jak to nazwać ten pokój.
Młodego faceta.
Młodego mężczyzny, takiego młodego byczka. I pracuję nad tym, bo zamówiłem już parę rzeczy. Łóżko i, i szafy muszę zamówić, ale muszę jeszcze zmierzyć coś, czy się tam szafy dwie zmieszczą obok siebie. To dzisiaj jeszcze zanim pojadę do babci, to, to zrobię i zamówię, żeby przyszło w przyszłym tygodniu. Mały budżet mam, zamawiam z Ikei i z takich sklepów, o, z, z Widy X L zamówiłem stelaż, wiesz, metalowy, bo był tani.
Na materac, bo miało być łóżko, ale brat mu podpierdzielił łóżko, więc nie ma. I, i, i. Co jeszcze tam? Jeszcze jakiś regał muszę zamówić. No. Jeszcze fajne oświetlenia i o dekoracjach to pomyślę, bo będą ledy i inne pierdoły, ale to na czasie będzie we vlogach. Film nie będę robił na, na ten temat specjalnego, osobnego filmu, bo wtedy one mają mniej wyświetleń, więc stwierdziłem, że będę upychał takie rzeczy we vlogach, żeby był fajniejszy content, jakieś urozmaicenie. Dobrze, przestań gadać, Darek, rób, te, rób tą szakszukę. I na śniadanie mamy szakszukę. Przepysznie. Naprawdę. O, kawki ci nie zrobiłem, Karo. Zapomniałem.
Nie zrobiłeś, zapomniałeś o mnie dzisiaj.
No, zapomniałem. I wpadliśmy do Flory. Tym razem się udało. I są dynie. Ale te są przeogromne. O wow. No tu jak pięknie wygląda. Wow, ale one są duże. Ale hicior. Tu tak fajnie udekorowane. Zobaczymy z tyłu dalej jak wygląda, bo tu widzę, że jest ich jeszcze, jeszcze więcej. A, tu są wystawione tylko na tym, że można sobie je kupić. sto czterdzieści złotych ta duża, biała. Te malutkie sześć. Patisony to są. No jeżeli się nie mylę. Te szesnaście. Ale ładne są. A szesnaście złotych sporo za taką dynkę. Te mi się podobają, dzi- dziwne są. Ale ładne.
To może być.
Co to jest, babcia? Ale ładne.
Knedle z, z tym.
Ze śliwkami.
Śliwkami.
Proszę, Karolina, coś dla ciebie jest.
A co tu jest? Uuu, jakie pyszne kluski, mniam! Pieski chcecie spróbować? Co to za bałaganik, proszę pana. Mm.
Muszę trzy różne posiłki na raz robić.
Trzy różne posiłki. Czemu trzy różne? Co tu jest?
No bo ty nie jesz mięsa, mała nie je pomidorów, a ja mam krewetki, no.
A ty z mięsem to robiłeś? A gdzie tu jest mięso? Ja też chciałam z krewetkami.
No już za późno, już ci zrobiłem bakłażanem i jakieś inne.
A ja przecież też jem z krewetkami.
No nie no, albo nie jesz mięsa, albo jesz, no ja już sam się pogubiłem.
Ja jem ryby, kochanie. Ryby i krewetki jem.
No już sam się pogubiłem, nie wiem co ty jesz, co nie jesz.
To ty nie wiesz, co ja jem?
Nie wiem, bo ty wydziwiasz za bardzo dla mnie.
A Darek mówi, że ja wydziwiam. Siadł wszystkim, nie?
Zmęczony jestem.
Wszystkim siadł humor dzisiaj, nie wiem, co się dzieje.
Jestem, daj talerz głęboki już. Halo.
To dla Lala.
Parmezanu i nasyp. Towarzystwo obrażone.
Nie, że obrażone, zmęczone, wiesz. O, i zsiadła mi się jeszcze śmietana.
Herbatki się robią z miodem. Tu małej dolewam zimnej wody do, wiecie, pół kubka takie, pół takie. Dzięki czemu herbata jest rozcieńczona i od razu gotowa do picia. Ja lubię bez niczego. Wpadliśmy dzisiaj do centrum handlowego, takiego małego, niedaleko mojej babci i do H M u. I w Rossmannie kupiłam sobie rajstopy. Takie akurat były na promocji obie marki. Tej nie znam w ogóle, więc Mia Ewa, nie wiem co to jest. Kto to produkuje. Gatta, no to wiadomo, znana, zobaczymy. To lubię, te bardzo lubię rajstopy, one fajnie trzymają tutaj w pasie i pod obcisłe sukienki są super. I parę rzeczy dla Lali. Dla Lali zestawy dwa e, dłuższych bluzek, no bo dziecko rośnie, wszystko przykrótkie, brzuszek, plecy na wierzchu, więc musiałam kupić już większe. Pierwszy zestaw taki. O, ten kolor taki sobie, ten szary. O. I trzecia taka, trzy takie. Chociaż nie, nie jest złe dla takich właśnie, takich pastelowych kombinacji nie jest złe. Jak wam znajdę linki, to podlinkuję. I tutaj mamy cztery sześć lat i to kosztowało sześćdziesiąt cztery złote za trzy. Nie korzystałam z promocji trzy za dwa, bo powiem wam, że nie chciałam już brać, ona ma tyle leginsów i bluzy, że nie potrzebowałam, więc po prostu wzięłam to i to było trzy za dwa, ale, ale nie ten, ale nie skorzystałam. Także takie podstawowe t-shirty. I tutaj wzięłam większe, wiecie, bo one były dosyć małe, więc tutaj kosztowało to sześćdziesiąt, tak, sześćdziesiąt złotych. Bardzo fajnej są jakości. Ja kupuję po prostu co sezon z krótkim rękawkiem albo z długim, więc mamy sześć nowych bluzek z długim rękawem, teraz tylko długi rękaw. No i sobie kupiłam dwie pary leginsów, to są moje ulubione z H M u, podlinkuję wam. To są z wyższym stanem i tutaj uwaga, bierzemy rozmiar mniejszy, bo <laughs> większy mi zjeżdża z tyłka. I one są z wyższym stanem. Ja mam tu M-kę i czekajcie, ile one kosztują? Eee, dwadzieścia dziewięć złotych za parę, ale mają taki, nie wiem czy tu będzie widać, o rety, jaka słaba jakość przez tę pogodę, przez to, że jest tak ciemno. Tu mam taki grubszy pasek na górze, który też fajnie trzyma brzuch. A no i takie, wiecie, do latania. Bawełniane leginsy, dwie pary czarnych. Strasznie ciemno, Boże. Patrzcie, jaki mam ślad okropny. Obrzydliwy, obrzydliwy ślad. No to jest ta, niestety, prostownica lokówka mi spadła tutaj. W dwóch miejscach. Tutaj mam też tak, taką ciemniejszą plamkę, ale tutaj to w ogóle zjarane było. Okropne. Czy wy też wycinacie metki swoim dzieciom? Ja zawsze wycinam, bo mm, nie lubię, jak ją drapię, ale też wstawiam od razu do pralki te rzeczy, bo chcę, żeby, bo wiecie, jednak to leży w sklepie, jednak jest e, zakurzone, jednak przechodzi przez tyle rąk. Dla pewności nawet swoje ciuchy ostatnio piorę.
Ale też sobie metki wycinam.
Też wycinasz metki?
Wkurzają takie dodatki.
Ja to zależy, które. Jeżeli będziecie chcieli, są całe komplety takie właśnie z tymi kotkami. Słodkie są te koty, króliczki. Są całe komplety, są też e, do tego leginsy. Wiesz co, ja specjalnie, ale w sumie mnie widać. Nie, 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 widać mnie, spoko. E, są, są całe komplety, możecie kupić też zestaw trzech e, par leginsów, natomiast nie było tego, e, nie było tych rozmiarów, były tylko małe i tylko bardzo duże, a wiecie, e, córa jest pomiędzy. <laughs> Zobaczcie, lepiej jest jak jest tak jak tutaj, prawda? To jest mega. Właśnie oni mieli w ten sposób, ale nie mieli w ogóle tych metek wewnętrznych, a chyba ta jest obowiązkowa. Nie wiem, jak ktoś się zna na odzieży, to napiszcie. Chyba ta metka, ta made in i z czego zrobiona jest obowiązkowa, tak mi się wydaje. Także piszcie w komentarzach, czy wycinacie metki swoim dzieciom. W ogóle dzięki za wszystkie sugestie dotyczące filmów z lumpe, lumpów, lumpeksów. Ja mówię lumpy, ale to mówię, to nie jest jakiś tam obraźliwy termin dla mnie. Będę nagrywała i nawet już rozmawiam z jednym lumpeksem online, z taką dziewczyną, która prowadzi z mężem, pozdrawiam cię serdecznie, jeżeli oglądasz tego vloga, która prowadzi z mężem taki właśnie outlet lumpex online i sprzedaje na O L X-ie paczki na właśnie na kilogramy, na ilości e, według rozmiarów, więc e, być może mi przyśle paczkę, skompletuję i nagram wtedy odcinek. To jest bardzo fajne, taka paczka niespodzianka. Mi się ten odcinek bardzo podobał. A już Wam mówiłam w komentarzach i powiem też tutaj, że nagranie odcinka z jakąś droższą marką, nawet z Zarą czy z Mango, to jest kwestia kilku tysięcy złotych, które trzeba wyjąć ze swojej kieszeni. I wiecie, oczywiście ja później to odzyskam, ale <laughs> trzeba to, wiecie, parę, parę tysięcy sobie zawiesić w, w przestrzeni i czekać na ten zwrot, żeby nagrać taki naprawdę duży, fajny haul. Wiecie, tak jak kiedyś nagrywałam te haule z René, no to, to naprawdę trzeba by mieć, wiecie, ja dostawałam te ciuchy strasznie dużą kasę, żeby móc taki film nagrać. Teraz już takich dużych hauli nikt nie robi. Czasami są takie sklepy, które mi wyślą naprawdę dużą paczkę, za co jestem bardzo wdzięczna, bo też mogę Wam więcej pokazać i sklepy, i dużo firm nie rozumie, że wysyłając jedną sukienkę, no to, to nie jest dla nich jakaś tam nie wiadomo jaka reklama, a jak wyślę już, nie wiem, dziesięć sukienek, to fajnie mogę je zaprezentować. No ale no to takie, wiecie, zakulisowe Wam rzeczy tylko mówię, więc bardzo się cieszę na te lumpeksy, bo za niższą kasę można naprawdę dużą ilość ciuchów przymierzyć i, i coś ciekawego pokazać i zainspirować innych, żeby też kupowali z drugiej ręki. Uważam, że to jest świetne i w ogóle nagram Wam niedługo taki odcinek z moimi zdobyczami właśnie online. Pokupowałam trochę rzeczy na Vinted, O L X-ie i Allegro z drugiej ręki. Niektóre były nowe, niektóre były z metkami, ale wiecie, po prostu od kogoś prywatnie. Wszystkie rzeczy były kupione prywatnie, żadna nie była kupiona od, od firmy. Więc myślę, że to będzie <clears throat> fajny odcinek, tym bardziej, że kupiłam kilka rzeczy letnich, które już wiecie, ludzie po prostu wyprzedawali, więc za bezcen. Byłam w schowku i przyniosłam trochę jesienno-zimowych rzeczy, bo stwierdziłam, że zrobię przebiórkę. Robić osobnego filmu, bo nie jest to tak dużo rzeczy, jak zmieniałam na lato. Dużo rzeczy teraz wyniosłam z lata. Z zeszłego roku z Born to Be. Taki szaket. Druga rzecz to jest taka bluza z H M u. One powinny być jeszcze dostępne, jeżeli znajdę, to Wam standardowo podlinkuję. Z dwutysięcznych przez ten suwak. Także tak wygląda, jest dłuższa u nas do leginsu. H M ma bardzo oversize'owe te kroje, więc tutaj mniejsze kupujemy, nie? Możesz tą paczkę sobie wyjąć jedną, no.
Wow! E, słuchajcie, dalej sukienka w burgundowym kolorze z na oko. Ja ją dostałam e, jakoś z rok temu, jakoś już po zimie w każdym razie. No tak, więcej niż pół roku temu. To tak się złapałam dzisiaj na tym, bo byłam dzisiaj w H M i mówię, o, takiej koszuli nie mam. I mówię, Boże, przecież muszę iść, poszukać w moich zapasach. Na pewno mam flanelową czerwoną koszulę. Oczywiście, że mam. Oversize'owa, co roku są i to jest taka dłuższa. Tu mam taką e, kopertową sukienkę, nie pamiętam jak ona się nazywa. Kopertowa w takim pięknym kolorze magenta. Myślę, że jest naprawdę ładny. To jest tak jak ten lakier z Semilaka, e, jak on, Mardi Gras. Bo mam też w tej mojej szafie taki tryb Sanitize, zaraz wam pokażę. I chyba to wrzucę do tego Sanitize. I to jest taki sztuczny, akurat polarowy, ale bardzo, bardzo miły taki ala płaszczyk. Coś takiego, widzicie, fajna struktura. E, kamizelkę z Zary. Tu mam akurat w rozmiarze X L. E, świetna jest i mam taką też czarną. Jakiś czas temu kupiłam sobie już, znaczy jakiś czas temu, pewnie z rok temu, kupiłam sobie taką suknię. E, taka elastyczna dzianinka, ona również jest kopertowa. Mimo że już w zeszłym roku było w H M ie, to jest ten szaket, który również wrzucam do odświeżenia. Cześć Darko, właśnie pokazuję, co przyniosłam. Jakbym haul robiła co najmniej zakupowe, a z moich, wiecie, starych rzeczy. E, I to jest też H M szaket. E, on był wykupiony. On jest sztuczny, ale on był tak popularny. E, bardzo oversize'owy. Bardzo Wam się podobał i również go wrzucam do odświeżenia. Także zabieram was teraz i pokażę Wam właśnie te kurtki sobie odświeżę i swetry. Sukienki wrzucam i bluzy wrzucam do prania. No dobra, i tak to wygląda w tej szafie. Ja już powiesiłam tutaj ten szaket i drugą rzecz, bo po dwie rzeczy można wieszać. Wiecie, można by i gęściej, ale nie chcę. Chcę, żeby to też miało tutaj ten mm, możliwość cyrkulacji powietrza. Jeszcze sprawdzę, czy nic tu nie ma w kieszeniach, bo pewnie troszeczkę pary tu pójdzie. On jest troszeczkę już ściułany, ale tak wiecie, jeszcze przyzwoicie. To zaciągam do góry. O, to muszę wziąć do góry. Jak rękaw jest już założony, tu są w ogóle takie obciążniki, żeby jak na przykład macie jakieś kołnierzyki czy coś, żeby obciążyć, ale tutaj to nie potrzebuję. Włączam i tutaj ustawiam jeden z trybów. Ja biorę sobie Sanitize, bo Steam to jest prasowanie. To jest oczywiście taki tryb właśnie do odświeżania na przykład kurtek, a tutaj mamy suszenie. Jest też tryb suszenia w tym, więc to jest genialne, że jak macie na szybko, musicie wyjść, a jeszcze jakaś rzecz jest mokra, no to możecie, tak dla ciekawości, na przykład tryb suszenia możecie ustawić na dziesięć minut. Tutaj mamy Sanitize na czterdzieści minut, ale można też zmniejszyć. Ja zmieniam na dwadzieścia minut i po prostu biorę start. I to sobie tutaj działa, słuchajcie, to sobie tu działa, ja wychodzę z pokoju, w ogóle robi się dosyć ciepło w pokoju, <laughs> więc przy okazji ogrzewa nam mieszkanie. No jest to wielka kolumbryna, wielka. Powiem wam, że jedyny minus jest taki, że to dużo miejsca zajmuje, ale ogólnie jestem z tego bardzo zadowolona. Chociaż są rzeczy, których to dobrze nie wyprasuje. Dobra, resztę zabieram teraz do prania. I kolejna tura wskakuje do odświeżenia. Te dwie rzeczy. Te bardzo fajnie się odświeżyły. Jest taki zapach, jakbym z pralni wzięła. E, powiem wam, że taki trochę jakby No jak nie wiem, no wiadomo, że to nie było chemii dodanej, ale tak jakby naprawdę wyszło z pralni. Nie wiem, jak to nazwać. Jest na pewno bardzo, bardzo odświeżony. Nie ma żadnego zapachu e, takiego szafowego. Także wiecie, wie, wiem, że to jest drogi sprzęt, ale z drugiej strony e, jak słyszę, że właśnie kurtka czy tam płaszcz w pralni kosztuje około stu do stu dwudziestu złotych i to w małych miastach już, to jak ktoś ma kilka właśnie płaszczy czy kurtek, no to po paru razach to się <laughs> opłaca mieć swoje. Chociaż wiadomo, też to ciągnie prąd, także są plusy i minusy, no ale można sobie na bieżąco odświeżać wszystko w domu, e, suszyć oraz e, po prostu prasować. Także jestem na razie zadowolona z tego sprzętu, ale i tak wam zrobię osobną recenzję.
Leżę sobie tutaj na fotelu i patrzę, jak mała się kąpie.
O, uciekamy. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. E, dużo gadałam. Mam nadzieję, że nie za dużo, <laughs> że mimo wszystko mieliście czas.
Tak? Dużo gadałaś?
Dużo opowiadałam o, o ciuchach i w ogóle.
Nawet nie wiem, ile ty gadałaś. Jest tak blisko nagrywasz?
Idę zmyć pakiet. Nie wiem, tak jakoś mi lepiej się o ciebie oprzeć. Dobra, kochani, uciekamy. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnym jutro. Love you, bye.
Pa.